Dzień dobry, witam serdecznie z M X Linuxa. Dzisiaj pokażę, jak nagrać na pendrive system, e, Kubuntu. To jest tylko bardzo to na pokaz dla testów stworzony film i materiał, ale również żeby Wam pokazać możliwości prostoty i funkcjonalności systemu M X Linux, który, e, którego użyteczność jest bardzo wyraźna i widoczna gołym okiem. Ja sobie ten pulpit skonfigurowałem w ten sposób, że wchodząc do menu mamy w ulubionych najlepsze moje programy, których używam. Ten, którym właśnie teraz nagrywam ekran i nagrywam dźwięk, e, nagrywam obrazy na pendrive'y i przeglądam internet w sposób bezpieczny i aktualizowany, e, najnowszymi dodatkami. Więc wchodzimy sobie w nasz Imager, czyli program do zapisu, e, obrazów na p-, pendrive. Tutaj mamy możliwość wgrania również gotowych, tutaj preinstalowanych wersji na, e, mini komputerek, e, Malinę, ale my sobie najpierw wyczyścimy nasz nośnik bez żadnych problemów w kilku kliknięciach i to właśnie to, jak można powiedzieć, wzięte bezpośrednio od konkurencji, bardzo dobrze nam się sprawdza. Dajemy teraz sobie Use Custom i tu są nasze wczytane właśnie dzisiaj ściągnięty system, ale również mam inne, które już testowałem i są tutaj na kanale, można przejrzeć. To również bardzo dobre narzędzie, polecam, gdzie grub na przykład mi się, e, e, za-, nadpisał i nie miałem możliwości wczytania systemu przy starcie komputera. Ten programik, nawet nie wiem do końca w jaki sposób on mi to naprawił. E, wystarczyło uruchomić, e, z pendrive'a, e, system i działa normalnie M X bez żadnych kłopotów do teraz. Ale my sobie wybieramy Kubuntu, otwieramy, wybieramy sobie nasz nośnik, zapisujemy. I proces zapisu właśnie ruszył. Obraz już jest zapisany. Teraz nastąpił proces weryfikacji, który ja sobie opuszczę, gdyż on przeważnie kończy się powodzeniem, a zajmuje i zabiera nasze cenne minuty. Więc sobie naciskam Cancel Potwierdzam e, potwierdzenie potwierdzenia i zamykam okno uruchomienia. I w ten sposób przygotowałem pendrive do zapisu nowego systemu na y, każdy, można powiedzieć, domowy sprzęt komputerowy obsługujący obsługę czytania pendrive'a z uruchomienia poprzez BIOS. Nawet bez y, T P M dwa zero, jak konkurencja tutaj wymaga, i nawet bez Secure Boot, jak konkurencja również narzuca. Więc y, ja sobie tutaj przystępuję do odpalenia i, y, i instalacji, a, a, aha właśnie, a jak przygotowany mam dysk twardy, już pokazuję tutaj y, niesamowicie zaawansowanym tutaj narzędziem do edycji partycji, czyli najświetniejsze narzędzie pod nazwą gparted. Bardzo polecam, jeżeli ktokolwiek jeszcze tu nie ma świadomości, czym jest to narzędzie, naprawdę jest to świetne, najlepsze narzędzie, jakie można sobie wyobrazić. Pozdrawiam, zapraszam do następnych materiałów. Do widzenia Państwu.